Się nagrywa? Się nagrywa. Oj! Przepraszam, trąbią na mnie, kurczę. Niedobrze jest vlogować i jechać. Vlogujesz, nie jedź. <laughs>
Dzisiejszy odcinek to ja tak chciałem, żeby on ładny był, więc chciałem go nagrać na tle alpak. To te śmieszne zwierzątka, co tam z tyłu widzicie. Ale jak poszedłem do alpak, to okazało się, że one wcale nie chcą być moim tłem do vloga, więc nie ma tych alpak. A potem jeszcze tak pomyślałem, że zrobię, że alpaki będą w tle, ale pies na mnie wlazł i pies tak na mnie właził, że tak mnie rozproszył, że nie mogłem nawet nic powiedzieć, bo się nie mogłem skupić. Więc popatrzcie sobie teraz przez chwilę na alpaki, bo są śmieszne i ładne, no a potem wracamy do samochodu i będę sobie już dalej gadać.
<laughs> Cześć, siemano, dzień dobry, tu Wysoki Niski, wasz fotograf. Dzisiaj jest zupełnie niefotograficznie i nie mam nic mądrego do powiedzenia, więc jak spodziewasz się porad lub innych tego typu rzeczy, to przepraszam cię bardzo, ale to nie dziś, musisz zmienić sobie filmik chyba na inny. Dzisiaj nagrywam filmik, w którym przede wszystkim będę wam składać, widzowie drodzy, podziękowania oraz opowiem wam, co robiłem w zeszły weekend. Z waszej perspektywy to będzie weekend jeszcze ześlejszy, bo jak to pokażę, to już będzie trochę później. No i co z tego weekendu wynika dla was też, bo dla was też coś fajnego z tego wyniknie. A więc jedziemy. Na początek opowiem wam, jak ten kanał w ogóle wystartował. Ja robiłem sobie kanał kulinarny, który miał dość małą publiczność, a ja też byłem dość mało zaangażowany, bo te filmiki robiło się trudno i zajmowało mi to kupę czasu, więc robiłem ich mało, a mało kto to oglądał, więc w ogóle też tak ciężko mi się było zmusić, żeby je robić. Miałem wrażenie, że robię je dla siebie. No i pewnego dnia mój kolega Paweł, znany w internecie jako Rudy Web, specjalista od robienia stron internetowych i w ogóle takiego poruszania się w sieci, mówi mi: ty, ja to ci pokażę, jak to łatwo można robić YouTube'a. Tutaj wyciągasz telefon, nagrywasz sobie szybko, co masz do powiedzenia mądrego, kończysz nagrywanie, wrzucasz na YouTube'a i patrz, kurczę, pyk, 15 minut i masz gotowe. I możesz tak robić codziennie. I zobaczysz, ja w miesiąc zrobię więcej subskrybentów niż ty na tym swoim kanale kulinarnym zrobiłeś w lata 2 czy 3. I też tak rób. I zacznij gadać o fotografii, bo o tym umiesz gadać, więc wystarczy, że wyjmiesz telefon i tak będziesz gadać. No ja tak nie do końca byłem przekonany do tej idei, ale pan Rudy Web jest tego typu człowiekiem, że potrafi bardzo łatwo zaszczepić mi jakąś ideę, która mi się podoba. No i namówił, no jak zwykle, <laughs> to już nie była pierwsza rzecz, do której mnie namówił, no i namówił mnie do wystartowania kanału Zapytaj Fotografa, więc ten kanał sobie wystartował.
Paweł nie zrobił w końcu swojego kanału, więc apeluję, Pawle, kurczę, zacznij robić kanał, będzie fajnie. No i na początku oczywiście no, oglądało mnie kilkoro znajomych i właściwie nie było specjalnie żadnych reakcji, więc czułem się, jakbym gadał sam do siebie. A potem pierwsi widzowie się pojawili. I to było jak zbawienie, bo powiem wam, że ja cały czas tak uważałem, że ten kanał to tak robię, że on taki nie jest to zbyt mądre, co gadam i się nie przyda nikomu i w ogóle gadam jak potłuczony i ble, i że po co to w ogóle wrzucać. Cały czas w ogóle nawet się trochę wstydziłem, że wrzucam te filmiki i nie wierzyłem, że ktoś będzie chciał to oglądać. Ale wtedy pojawiły się pierwsze komentarze od widzów. Jeżeli ktoś z Was już był wtedy ze mną, to właśnie bardzo dziękuję, bo jesteś zapewne człowiekiem, który się przyczynił do tego, że ten kanał w ogóle istnieje. Bo tak, gdyby na samym początku pojawiło się, powiedzmy, nie wiem, zamiast tych kilku sympatycznych osób, które powiedziały, to jest fajne to, co robisz, rób tego więcej. A zamiast takich ludzi, jakby się pojawili ludzie, którzy by mnie zjechali od góry do dołu, to ja jestem, kurczę, mało odporny na takie historie i prawdopodobnie bym stwierdził, no tak, no to się nie nadaje, nie będę tego robić więcej i kanał odszedłby w niebyt. No, ale przyrastało was coraz więcej, wszyscy mnie cały czas chwalicie, to jest, <laughs> kurczę, głupio brzmi, ale naprawdę to daje moc i daje wiarę. Za każdym razem jak sobie zwątpię, to wy mi nie pozwalacie w to zwątpiać. No i doszliśmy w ten sposób do dnia dzisiejszego, kiedy zebrało się już was 1500 osób i dzięki temu, że jest was tak strasznie dużo, to pan YouTube postanowił zaprosić mnie na imprezkę dla youtuberów połączoną z rozmaitymi szkoleniami, więc ja się na tą imprezkę wybrałem. Tyle, że z racji tego, że jest was dużo, ale nie aż tak super dużo, żeby mnie wpuścili na wszystkie szkolenia, wpuszczali tylko na wybrane. No to się umówiłem tego samego dnia jeszcze z moim YouTube'owym kolegą, który subskrybował też kanał, w ten sposób się poznaliśmy. On robi stronę poważna, znaczy robi kanał Poważna Strona, gdzie opowiada o filmach, różne ciekawostki. I jemu się kanał ostatnio w ogóle turbo rozrósł, on teraz już nie jest maluszkiem, jest wielgachny w porównaniu do mnie. W każdym razie umówiliśmy się razem i on przyjechał ze swoją dziewoją, specjalnie do Warszawy się ruszyli, żeby przyjechać na to YouTube'owe spotkanie. No i z racji tego, że nas nie na wszystko jeszcze wpuszczali, to umówiliśmy się o poranku, w sensie o 12 <laughs> i zrobiłem im małą wycieczkę po Warszawie. Niedługo tą wycieczkę będziecie mogli obejrzeć na kanale. Będzie to takie 5 ciekawostek na temat Warszawy, więc Więc fajnie sobie to będzie pozwiedzać, jeżeli ktoś lubi taką turystykę. No i żeśmy się pięknie zintegrowali, co na pewno niedługo zaowocuje jakąś kooperacją, a potem wyruszyliśmy na tą imprezkę YouTube'ową. No i było fantastycznie. Poznałem całe mnóstwo różnych youtuberów, dużych i małych. Co zaowocuje dla Was zapewne ciekawymi materiałami w kooperacji. Ponadto w ogóle, że tak powiem, film dojebany został, <laughs> bo pokazałem się przez moment w ogóle na turbopopularnym vlogu Krzysztofa Gonciarza.
Tak głupio trochę, ale dobrze, że Gargamel wygrał jedną, już wstyd.
Oraz moje czoło wylądowało na instagramowym profilu Katarzyny. Tej od Gonciarza. No i w ogóle zrobiłem sobie całe mnóstwo selfiaczy z różnymi youtuberami, ale przede wszystkim to wszystko, te dwa dni imprezowania z youtuberami sprawiły, że wszyscy chyba właściwie dostaliśmy olbrzymiego kopa motywacyjnego. Każdy jak wracał, to miał ochotę tylko nagrywać, nagrywać i nagrywać. Więc na pewno zaowocuje to tym, że nagrywam jeszcze więcej. No tak, ogólnie ostatnio jestem naciśnieniowany strasznie na robienie YouTube'ów, ale już po tym wydarzeniu było super turbo dużo mocy. Więc widzowie, serdecznie Wam za to dziękuję, a tak jak mówię, dla Was przekłada się to na to, że na pewno zostanę z Wami, bo już po prostu nie mogę z tego YouTube'a odejść. Najgorszy okres zresztą już za mną, wtedy tego właśnie gadania do ściany, teraz jest z Wami super fajnie. A co jeszcze było fajne, kurczę, jak wróciłem do domu, to już byłem w ogóle taki uskrzydlony, że jest fajnie, że się dzieje. I dostałem jeszcze, się okazuje, na deser pysznego fanarta. Pierwszy fanart od widza przyszedł. Możecie go oglądać na grafice naszej grupy facebookowej. Napis Pytajniki fotografa, wykonany techniką świecenia w obiektyw przy pomocy sztucznych ogni. No napis jest trochę krzywy, ale nie szkodzi. Jest bardzo fajnie i miło, że coś takiego jest. Jak ktoś jeszcze ma ochotę na fanarty, przysyłajcie. <laughs> Będzie fajnie. Dobra, no to tyle. Dzięki bardzo, subskrybujcie i łapkujcie, a już na dniach wrzucam dla Was fantastyczny materiał w kooperacji, a nie powiem z kim, zobaczycie. Subujcie, to się dowiecie, jak nie subujecie. A jak subujecie już, to po prostu grzecznie czekajcie. Cześć!